W pewnym budynku w moim mieście znajdował się podziemny parking. Miał parking dla rowerów, który znajdował się na najniższym poziomie. Spotykałem się tam z grupką moich znajomych i jeździliśmy tam na deskorolkach. Napisałem do moich przyjaciół Jordana, Doriana, Jaylena i Aditi z zapytaniem, czy w niedzielę idziemy pojeździć na deskorolce na wspomnianym parkingu. Wszyscy się zgodzili, więc kiedy przyszła niedziela, spotkaliśmy się w moim domu, a następnie pojechaliśmy wszyscy razem na miejsce. Nie wszyscy jednak jechali na zwykłej desce. Jeden miał longboarda, a drugi jechał na hulajnodze. Po paru minutach dojechaliśmy na miejsce. Żeby dostać się do środka, musieliśmy zaczekać, aż podjedzie jakiś samochód. Po jakimś czasie ktoś przyjechał, a my weszliśmy za nim do środka. Kiedy już byliśmy w środku, każdy jeździł już na swojej desce i ćwiczyliśmy różne akrobacje. Parę minut później zeszliśmy na najniższy poziom tego parkingu, żeby zrobić sobie chwilę przerwy i napić się coli. Nagle podjechał jakiś samochód i zatrzymał się w takim miejscu, że widzieliśmy wszystko z niższego poziomu. Kierowca nie gasił silnika, co było trochę dziwne. Cały czas siedział w środku. Po chwili podjechał jakiś van i zatrzymał się naprzeciwko tamtego samochodu. Obaj kierowcy wysiedli z pojazdów i stanęli twarzą w twarz przed swoimi samochodami. Byli wysocy i obaj mieli kaptury na głowie. Kierowca z vana podał drugiemu spięty plik pieniędzy, a po chwili zaczęli się kłócić. Patrzyliśmy, jak wymachują rękoma, ale nie mogliśmy zrozumieć, o czym rozmawiają. Zaczęli krzyczeć, a my siedzieliśmy cicho, bo nie wiedzieliśmy, co robić. Echo roznosiło się po całym garażu, więc byliśmy pewni, że zaraz ktoś przyjdzie sprawdzić, co się dzieje. Zamarliśmy, kiedy jeden z nich wyciągnął pistolet i strzelił drugiemu w głowę. Ten upadł na ziemię, a krew rozprysła się wokoło. Kierowca vana coś krzyknął i z auta wyszło dwóch mężczyzn. Jeden wciągnął ciało do środka, a drugi zaczął wycierać krew. Nie mogłem uwierzyć w to, co się wydarzyło, ale wiedziałem, że jesteśmy w wielkim niebezpieczeństwie. Dorian szepnął, że musimy stąd wyjść. Teraz! Wszyscy wzięliśmy nasz sprzęt, najciszej jak się da, i szliśmy w kierunku wyjścia, chowając się za ścianą. Ale mężczyzna, który zmywał krew, zauważył Jaylena i krzyknął do kierowcy, że ktoś tu jest. Kierowca odpalił vana i wtedy Aditya wrzasnął ze strachu. Wtedy szybko wskoczyliśmy na nasze deski i uciekaliśmy najszybciej jak to możliwe. Słyszałem wtedy wiele dźwięków, jak odgłosy desek, głosy moich przyjaciół, krzyki tamtych ludzi i jadącego za nami vana. Wszyscy byliśmy przerażeni. Dorian jechał na elektrycznej desce, więc nas wszystkich wyprzedził i wjeżdżał na poziom wyżej. Jordan był obok mnie, a Aditya był zaraz za nami na swojej hulajnodze. Jalen był na samym końcu i widzieliśmy, jak van go dogania. Był coraz bliżej, więc krzyknąłem, żeby zjechał na bok. Chwycił deskę ręką i ostro skręcił w lewą stronę. Kierował się w stronę wyjścia ewakuacyjnego. Van wyjechał zza rogu i zmierzał w stronę Doriana, który już prawie wyjechał z parkingu. W tamtym momencie coś sobie uświadomiłem. Musieliśmy czekać, aż jakieś auto będzie wjeżdżać lub wyjeżdżać, żebyśmy mogli wyjść z parkingu.
Krzyknąłem do Doriana, żeby otworzył drzwi do klatki schodowej. Następnie Jordan i ja zeskoczyliśmy z desek i zatrzymaliśmy Aditię. Pobiegliśmy w kierunku klatki schodowej i weszliśmy do jakiegoś starego, brudnego i pustego pomieszczenia. Zadzwoniłem do Jaylena. Kiedy odebrał, powiedział, że już jest na zewnątrz. Wzięliśmy nasze deski i pobiegliśmy przez piętro z mieszkaniami, dopóki nie znaleźliśmy wyjścia. Wybiegliśmy na zewnątrz i spotkaliśmy Jaylena i od razu zadzwoniliśmy na policję. Kiedy przyjechali, zaczęli przeszukiwać parking, ale nie mogli znaleźć żadnych dowodów, więc postanowili sprawdzić nagrania z kamer. Na nagraniach było wszystko widać, jednak tablice rejestracyjne vana były zaklejone taśmą. Na szczęście tablice kierowcy, który został zabity, były widoczne. Odwieźli nas wszystkich do domu i powiedzieli, że nas poinformują, jak coś ruszy w śledztwie. Po tym wszystkim nie widzieliśmy tego vana i nie dostaliśmy żadnych informacji od policji. Postanowiliśmy, że będziemy jeździć w bezpieczniejszych miejscach, gdzie są też inni ludzie. Teraz jeździmy w pobliskim skateparku i nigdy nie wróciliśmy na tamten parking.